Jeszcze na sam starcie chciałem wspomnieć o konkursie, który trwa. Jest ono 50 zł Paysafe karty, więc jeżeli właśnie Ciebie to interesuje, to wystarczy, że tylko i wyłącznie zasubujesz ten kanał, dasz lajka i tyle. Myślę, że mega, mega proste zasady tego konkursu. A już przechodzę, słuchajcie, do wyników, słuchajcie. Wyniki właśnie tego konkursu, słuchajcie, odbędą się na... Albo wiem, słuchajcie, zawiesiłem się trochę, ale słuchajcie, powiem wam jeszcze jedną mega dziwną rzecz i bardzo pojebana to jest rzecz. Wiecie dlaczego? Dlatego, że ja już raz mówiłem i dwa razy ten dzieciak mi napisał ten komentarz, rozumiecie? Dwa razy, jak ja go wyjaśniłem. Dobra, słuchajcie, powiem wam, jak ostatnio robiłem na tym drugim kanale z Minecrafta, co mam 10 tysięcy, no nie? Tak mi napisał, że to jest scam na tamtym konkursie. Nie no, w ogóle powiem ci tak, przyjdź se na live, ok? Przyjdź se na live'a. Właśnie, widzicie, już wam zdradziłem, że to będzie dzisiaj na live'ie. I co? No, za chwilę, dobra, już przejdę, słuchajcie, do wyników, nie będę z tym dzieciakiem. O, w ogóle jego nick to Kamilorek XD 2019, wakacje. Naprawdę, naprawdę? Dobra, słuchajcie, przejdę do wyników. Tak jak już wspomniałem o tym, że będzie się na live, to myślę, że sobie zrobimy o 16, 16:05, tak będzie. No i będzie spoko, no nie? Dobra, 16:05, sobota, tak? Sobota to jest naprawdę taki dzień, że każdy będzie miał czas, nawet jeśli nikogo nie będzie. Właśnie, w którą sobotę, to jest też ważne, ale słuchajcie, nawet jeśli kogoś nie będzie, tak? To może sobie potem na przykład jakoś będziemy na niego czekali tydzień, tak? Więc no. Dobra, słuchajcie, w którą sobotę? W tym jest problem. W tą czy w następną, dlatego nie wiem, nie chcę was oszukiwać, podawać, potem przekładać. Nie, to jest takie gówniane, dlatego wam po prostu podam na karcie społeczności. Elo, widzimy się na live.